Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj przypomnę Państwu program polskiej masonerii z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, fragment z tego programu i y, fragment dotyczący Kościoła katolickiego w Polsce. I zastanowimy się nad tym, jak dalece ten program udało się masonerii zrealizować. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. I tak, jak wspominałem, napisałem już w zasadzie książkę, nową książkę o masonerii pod tytułem Masoneria w pigułce od pradziejów do dwa tysiące trzydziestego roku, w której zaprezentowałem wszystko to, co udało mi się, wszystkie te dane, wnioski, które udało mi się zgromadzić w dziewiętnastu poprzednich moich książkach o masonerii, co zresztą spowodowało, że zobaczą, widząc ten obraz masonerii niejako z góry, wyciągnąłem wiele nowych, zaskakujących również dla mnie wniosków i uzupełniłem te dane, których dotąd nie przytaczałem. Natomiast wracając do, do danych przedstawionych w poprzednich książkach, wróciłem między innymi do programu polskiej masonerii, który został sformułowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w tak zwanych deskach lożowych masonerii rytu szkockiego, czyli polskiej masonerii rytu szkockiego, czyli referatach programowych. One były opublikowane wtedy, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w, w, w periodyku masońskim Ars Regia. I tam zaczyna się ten cały program w ten sposób. Nigdy w historii nie było tak, cytuję, nigdy w historii nie było tak sprzyjającego dla nas momentu, piszą masoni. Możemy osiągnąć to, o czym zawsze marzyliśmy w tym kraju. Możemy zdobyć pełną władzę dusz, pełną władzę polityczną, pełną władzę gospodarczą. Doprowadzić do takiej sytuacji, że gwiazda masońska zajaśnieje nad tym krajem jako symbol naszej władzy. No i teraz masoni stwierdzają, i to powinno być ważne, interesujące dla nas wszystkich, że najważniejszą kwestią jest kwestia Boga. Nie gospodarka, nie polityka, tylko kwestia Boga. Profesor Cegielski w swoim czasie, wielki mistrz Wielkiej Narodowej Loży Polskiej, mówił, nam przede wszystkim zależy na rządach dusz. No a rządy dusz sprawo-, sprawował dotąd w Polsce Pan Bóg. No i chodzi o to, żeby sprawowali je masoni. I yy, masoni mówią, jaka jest ta kwestia, kwestia Boga, takie są wszystkie yy, pozostałe kwestie. I tak, w pierwszym rzędzie należy doprowadzić do odrzucenia przez Polaków następujących twierdzeń. Człowiek został stworzony przez Boga, Bóg sprawuje opatrzność nad światem, ten świat jest najdoskonalszym z możliwych światów, bo został stworzony przez Boga, który jest najdoskonalszy. Należy przekonać Polaków, że ten świat jest światem zostawionym samemu sobie, światem samodoskonalącym się, gdzie człowiek jest najważniejszy, a Boga można najwyżej nazwać wielkim budowniczym świata, kimś, kto kiedyś ten świat zapoczątkował, ale odwrócił się do niego plecami. Musimy doprowadzić do sytuacji, mówią, mówili wtedy masoni, że przede wszystkim teolodzy i reprezentanci nauk technicznych będą przyjmowali tę koncepcję, którą my proponujemy, i będą głosili ją, a następnie przyjmie ją całe społeczeństwo. No i teraz można zauważyć, że oczywiście taki program to jest program zniszczenia katolicyzmu w Polsce. No i teraz zauważmy, że to się w znacznej mierze udało. Opisałem to bardzo szczegółowo w mojej książce pod tytułem Grzechy główne polskiego Kościoła. I, i, i zobaczmy, jak to było widać, to, ten sukces masonerii w czasie kowida, kiedy Kościół przyjął taką postawę, że mówił wielkim głosem, że jest porządek natury i łaski i z kowidem można walczyć tylko w porządku natury, więc maseczki, nie wpuszczenie ludzi do kościoła i tak dalej. Bóg tu nie ma nic do rzeczy. No to znaczy, że tylko człowiek ma do rzeczy, lekarze, politycy. No to to jest stwierdzenie, że Bóg jest tylko wielkim budowniczym, budowniczym świata, że nie sprawuje opatrzności, bo cóż to jest sprawowanie opatrzności? To są rządy Boże. Rządy Boże, które są dokonywane bezpośrednio przez cuda, przez przyczyny inne, przyczyny naturalne, także nie widzimy, że to Bóg działa, no i przez dopust Boży, że Bóg dopuszcza, na przykład dopuszcza COVID. I teraz pytanie, dlaczego dopuszcza, czy nie z powodu jakiejś naszej winy, naszego grzechu, no i że powinniśmy się go, do niego odwoływać, żeby on skończył z tym dopustem, żeby, żeby nam darował, prawda? Takiej postawy nie było. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I, i w ramach tego programu walki z Kościołem pojawił się, pojawiła się taka refleksja na temat natury polskiego Kościoła. I tą refleksję przedstawił przede wszystkim Adam Witold Wysocki, przewodniczący Uniwersalnej Ligi Masońskiej Oddział Polska, reprezentujący masonerię rytu francuskiego, w artykule pod tytułem Masoni i Kościół w piśmie Wolnomularz Polski, numer dziesięć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, a więc trochę, trochę później. I on tam podzielił polski Kościół, polskich biskupów, polskich kapłanów na jastrzębie i gołębie. I teraz jastrzębie, pisze Wysocki, jastrzębie, pisze Wysocki, można rozpoznać po tym, że są w sposób wyraźny negatywnie ustosunkowani do masonerii. W sposób otwarty i jednoznaczny bronią prawd wiary i moralności, głoszą naukę Kościoła, występują przeciwko temu, co sprzeczne z wiarą i moralnością. Gołębie to ci, którzy są postępowi i otwarci na świat, gotowi do dialogu, który, którzy uważają, że dialog i współpraca z masonerią są nie tylko możliwe, ale i wskazane. I teraz cytuję dosłownie Wysockiego. Fakt, iż w Kościele katolickim istnieje jak w każdym masowym ruchu społecznym podział na tak zwanych jastrzębi i gołębi, jest powszechnie znany. Rzecz w tym, że niestety w Kościele polskim głos decydujący w sprawach istotnych dla wzajemnych stosunków między Kościołem a masonerią mają póki co od wielu lat głównie ci pierwsi, czyli yy, jastrzębie. Zobaczmy, jak się sytuacja w Kościele zmieniła. dziewięćdziesiąty szósty rok, polskim Kościołem rządzą jastrzębie.
dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, no nie mamy, chyba nikt nie ma wątpliwości co do tego, że polskim kościołem rządzą gołębie, prawda? Ci, którzy albo są, jak to ostatnio wyraził kardynał Nycz, otwarci na dialog z masonerią, prawda? Nycz powiedział, że Kościół nie będzie się wtrącał w rozwiązywanie prawne kwestii yy, związków partnerskich. Albo mówią wprost jak masoni, jak na przykład yy, kardynał Ryś. Yy, I, yy, ale wracajmy do tekstu Wysockiego. Charakteryzując dominację Jastrzębi, Wysocki mówi, pisze: żywimy uzasadnioną naszym zdaniem nadzieję, że istniejąca obecnie dominacja Jastrzębi w episkopacie polskim oraz wśród części kleru i klerykalnych działaczy świeckich nie będzie trwała wiecznie. No i teraz <laughs> wtedy Wysocki wymienia jednego gołębia, jednego jastrzębia. Gołąb to biskup Tadeusz Pieronek. No to faktycznie, jak, jak przypomną sobie ci z Państwa, którzy pamiętają te czasy, no to to był taki no, wtedy wyjątkowy biskup. Jakbyśmy dzisiaj poznali wypowiedzi Pieronka, e, kiedyś może je przytoczę, cytowałem je obficie w różnych swoich książkach z tamtych lat, z lat dziewięćdziesiątych, no to się okaże, że dzisiaj w ten sposób mówi większość biskupów i bardzo, bardzo, bardzo wielu kapłanów polskich. Natomiast jako jastrzębia, jedno nazwisko wymienia e, mason, no to ojciec Tadeusz Rydzyk. I o nim pisze tak. Cóż, mamy prawo sądzić, że to wszystko, co głosi ksiądz Rydzyk na temat rzekomych związków masonerii z diabłem, nie jest traktowane poważnie, również przez yy, niemałą część yy, polskiej hierarchii kościelnej. No tak, wtedy ojciec Rydzyk miał, znaczy niby w episkopacie była większość jastrzębi, ale jednak yy, zwalczali ojca Rydzyka, nie chcieli wchodzić w jakiś konflikt z ówczesnymi władzami politycznymi. Yy, I zobaczmy, że jeżeli się tak zastanowić, bo ja w tym czasie właśnie od dziewięćdziesiątego szóstego roku ściśle współpracowałem z Radiem Maryja, z ojcem Rydzykiem. Najpierw napisałem taką książkę Akcja Katolicka, ostatnia szansa dla Polski. Stwierdziłem, że to jest ostatnia szansa. Później zobaczyłem, jak się niszczy w kościele Akcję Katolicką. Uświadomiłem sobie, że program Akcji Katolickiej realizuje Radio Maryja. Napisałem książkę Radio Maryja, droga do źródła prowadzi pod prąd.
Stałem się działaczem radiomaryjnym, prawda? Przeprowadziłem ten słynny wywiad Rzeka z ojcem Rydzykiem. Tak, tak, nie, nie. Robiłem programy w Radio Maryja, uczestniczyłem w rozmowach niedokończonych, zrobiłem ponad dwieście programów w telewizji Trwam, prowadziłem różne zajęcia tam, aż do czasu, kiedy papieżem został Bergoglio, prawda? I od tego momentu, może trochę wcześniej, sytuacja w Radio Maryja zaczęła się zmieniać. Ojciec Rydzyk zaczął się zmieniać. Radio Maryja płynie, Radio Maryja droga pod prąd, Radio Maryja płynie pod prąd, ojciec Rydzyk mówił, ja, my zawsze będziemy płynęli pod prąd, tylko zdechłe ryby płyną z prądem. To się skończyło. Prawda? Ojciec Rydzyk zaczął płynąć z prądem pisowskim, a co za tym idzie i unijnym. Przez dziesięć lat rządów PiSu nie był jastrzębiem, był gołębiem. No teraz <laughs> zaczyna być jastrzębiem, ale tylko w tym sensie politycznym. No i, i, i zobaczmy to płynięcie z PiS-em. No to tak, Jarosław Kaczyński w Alfabecie Kaczyńskim, takiej książce, która wyszła na początku dwudziestego pierwszego wieku, na pytanie, czy pan uważa, że może PiS wchodzić w koalicję z masonerią, odpowiedział, dlaczego nie? No, no i PiS, robiąc różne ruchy, głosząc różne patriotyczne hasła, zgadzał się na wszystko, co proponowała Unia, podpisywał wszystkie dokumenty, co oczywiście owocowało nie, nie tylko zdradą, ale też moralnymi, różnymi bardzo negatywnymi konsekwencjami. Także, podsumowując, program masonerii wobec polskiego Kościoła został w znacznej mierze, ja bym powiedział w dziewięćdziesięciu procentach niestety zrealizowany i, i to się pogłębia. Prawda? Znaczy zaczynamy być osamotnieni, w kościele rządzą gołębie, prawdy wiary dotyczące opatrzności Bożej, rządów Bożych, wszechmocy Bożej, miłosierdzia Bożego, no są ewidentnie podważane. Kościół się protestantyzuje, staje się coraz bardziej powolny władzom politycznym, bierny, idzie za Franciszkiem. Tego chciała masoneria i to masoneria ma, więc teraz powinniśmy walczyć, bronić tego kościoła, walczyć o, o jego odnowę, walczyć o dobrych kapłanów i tych dobrych kapłanów wspierać. No i oczywiście modlić się o to, żeby nie udało się masonerii tego swojego planu wobec polskiego Kościoła zrealizować do końca. Dziękuję bardzo.